Witam serdecznie, Trygon Wody. Przychodzę dzisiaj z czytaniem dla Was na marzec. Zobaczymy, co w energiach jest, jeżeli chodzi o Wasz trygon. Dzisiaj zrobimy to trygonami, czyli pierwszy rząd to jest rak, drugi to są ryby i trzeci to jest skorpion. Ja wiem, że taka prawidłowa kolejność to jest rak, skorpion, ryby, ale tak mi się tutaj zrobiło, więc tak miało być, tak? Jest rak, są ryby i na końcu jest skorpion w ostatnim rzędzie. Dobrze, moi drodzy, oczywiście zapraszam Was oprócz tego filmiku na spojrzenie również na swój ascendent i księżyc. Już dzisiaj mamy na kanale filmik z Trygonu Ziemi, który był wczoraj nagrany i dzisiaj jeszcze dodałam filmik z Trygonu Ognia, czyli Wy jesteście trzecim trygonem, jeżeli macie ascendenty i księżyce właśnie w tamtych pozostałych trygonach, które już są, to zapraszam Was do oglądania, a trygon powietrza będzie tuż za Wami nagrany, więc dzisiaj powinny być wszystkie trygony, jeżeli nie dzisiaj, to jutro na pewno. Dobrze, przejdźmy do raka, który jest pierwszy w kolejności. Raki mają takie karty jak As Ziemi, Gwiazda i Dwójka Powietrza. Moje drogie raki, przede wszystkim duża obfitość przed Wami w tym marcu. Macie tutaj sukcesy na niwie finansowo-zawodowej, czyli albo coś sobie wypracowaliście dotychczas rękoma i teraz zbieracie tego owoce, albo to dopiero będzie w marcu, gdzie na przykład zapoczątkujesz coś, co w przyszłości przyniesie Ci po prostu owoce i profity. Moi drodzy, w Asie Ziemi to jest wszystko to, co dobre, tak? Czyli awans, podwyżka, uznanie, to, że zmieniasz pracę na lepszą, to, że znajdujesz źródło dochodu, które tak naprawdę zwiększa Twoją wydajność finansową, tak? To, że na przykład w marcu zadzieje się tak, że na Twoim koncie pojawią się większe pieniądze. Już nie mówimy z jakich źródeł. Po prostu efekt końcowy, na Twoim koncie pojawiają się większe pieniądze. U każdego raka będzie to w inny sposób się zadziewało, ale tutaj się liczy efekt końcowy, tak? Że przy Asie Ziemi naprawdę możesz w tym marcu poczuć, że pieniędzy jest więcej. Może być to nawet jednorazowa sytuacja, ale poczujesz, tak? Że ten portfel jest bardziej wypchany i że masz jak gdyby większe możliwości finansowe w tym miesiącu. Niektóre raki pozwolą sobie na zakup czegoś wartościowego, dlatego że przy Asie Ziemi kupujemy nieraz rzeczy takie no droższe, tak? To jest samochód, to jest może, nie wiem, willa, to jest domek na Mazurach, to jest mieszkanie, to jest no cokolwiek, co jest związane z jakąś większą ilością pieniędzy, to tutaj rak może mieć takie inwestycje właśnie w marcu. W karcie gwiazdy macie przede wszystkim w marcu ochronę sił wyższych, to w ogóle bez dwóch zdań. Natomiast w gwieździe też jest powiedziane, drogi raku, i to jest bardzo fajne, Że jest szansa na to, że spełni się jakieś Twoje marzenie albo Twój cel, który zawsze chciałeś osiągnąć. Oczywiście to nie musi być to te główne marzenie, chociaż może być, ale nieraz mamy takie, że tak powiem, cele poboczne i może być to jeden z tych celów, tak? Ale u niektórych raków rzeczywiście to może być te marzenie. To też może być to marzenie. Karta gwiazdy jest kartą mówiącą, że możesz mieć nadzieję na to, że są duże szanse, że w tym roku, o widzicie? W tym roku. Może i w tym roku, ale teraz wróćmy już do tego marca, że w marcu jest szansa, że Twoje marzenie się spełni, tak? Przy karcie 17 masz ochronę sił wyższych, ale również zapewnienie, że będziesz miał duże szanse na to, że spełni się Twoje marzenie i Twój cel. Moi drodzy, w dwójce powietrza jest Twoja niemożność i Twoje sabotażowanie samego siebie. Czyli widzicie, będziecie mieć duże szanse i na tego asa ziemi, i na tą gwiazdę, ale nagle Twoja postawa, dwójka powietrza. Czyli powiedziałabym, że rak będzie sam siebie sabotażował i pomimo, iż będzie miał dobre potencjały w energii, żeby naprawdę ten marzec był bardzo, ale to bardzo udany, to Ty się sabotażujesz i siebie sam, że tak powiem, spowalniasz w tej dwójce powietrza, tak? Czyli moje drogie raki, tutaj trzeba popracować nad pewnością siebie, nad poczuciem własnej wartości, bo mam wrażenie, że niektóre raki po prostu boją sięgnąć się po to, co być może im się należy, albo boją sięgnąć się po marzenia, po swoje marzenia, dlatego że uważają, że nie są zbyt dobrzy, zbyt mocni, zbyt silni, zbyt przygotowani. Moje drogie raki, wy jako jeden z nielicznych znaków macie niestety tą przypadłość, że no dużo raków nie wierzy w siebie, tak? Pomimo iż już Wam się wydaje, że wypracowaliście tą pewność siebie w sobie, to i tak ten początek, ten poziom startowy macie troszkę, że tak powiem, inny niż inne znaki, które już na wstępie są pewne siebie i idą przez życie, tak? Powiedziałabym na fali. No raki muszą sobie dużo rzeczy w życiu wypracowywać i też właśnie duża praca u raków nad pewnością siebie i nad poczuciem własnej wartości. I tutaj to może Was zwieść, tak? To może Was, że tak powiem, zwieść na manowce, dlatego że naprawdę tutaj wszystko powinno iść dobrze, a nawet bardzo dobrze, bo macie kartę gwiazdy. Góra Was wspiera, macie możliwość spełnić marzenie, a tu nagle dwójka powietrza, czyli rak nagle lęk, strach, niepewność, nie uda się, może nie zasługuje, może jednak nie czas. Moi drodzy, no Przemyślcie to, bo być może jesteś rakiem, który na przykład tego raka ma w sobie mało i bardziej rezonujesz z ascendentem bądź księżycem i ty tego tak w życiu nie odczuwasz. No to pół biedy, tak? Ale jeżeli jesteś takim rakiem, który ma dużo tego raka w sobie, albo jesteś innym znakiem, który ma słońce w zupełnie innym znaku, ale masz ascendent w raku, to też często te ascendentalne raki też dużo rezonują z rakami rdzennymi, tak? Więc generalnie, moi drodzy, no przemyślcie sprawę i dajcie sobie szansę na spełnienie swoich marzeń. Nie zamykajcie sobie przed nosem drzwi, bo to nie inni wam zamkną w tym momencie drzwi, tylko wy sami, tak? Przez lęki, przez strach, przez niedowierzanie, przez brak poczucia własnej wartości, przez tak naprawdę niewiarę w siebie. No moje drogie raki, jeżeli wy w siebie nie uwierzycie, to uwierzcie mi, nikt w was nie uwierzy tak, jak to powinno być. Pamiętajcie, że wy sami musicie się o siebie zatroszczyć. Jeżeli nie wypracujecie w sobie tych cech, to nikt nie przyjdzie z zewnątrz i wam tego nie zrobi za was, tak? Więc tutaj przemyślcie sprawę, dlatego że macie bardzo dobrą energię i naprawdę szkoda by było, żeby to było, że tak powiem, no zaprzepaszczone poprzez wasze własne lęki i strachy. Więc to jest dla raka. Przejdźmy sobie do rybek. Rybki mają ósemka powietrza, dwójka wody i marzyciel. Przede wszystkim rybki wychodzą z jakiejś iluzji, a jeżeli nie wychodzą, to jest nawołanie: wyjdź w końcu z jakiejś iluzji. W końcu zdejmij różowe okulary i przestań sam siebie oszukiwać. Ósemka powietrza to jest też oszukiwanie samego siebie, czyli być może rybka oszukuje siebie, oszukuje wszystkich wokół i tak naprawdę mierzy się z rzeczywistością, która jest przez nią wykreowana w głowie, a tak naprawdę nie ma w 100% miejsca to, co ty w tej głowie masz, bo ty nadpisujesz, nadinterpretowujesz, przekładasz na tą rzeczywistość swoje oczekiwania, a rzeczywistość swoją drogą, a twoje oczekiwania swoją drogą. Więc moi drodzy, wyjście z iluzji, zdjęcie różowych okularów i spojrzenie na realne życie wokół ciebie, tak? Nie to, co byś chciał i to, co sobie w głowie tam wymarzyłeś, tylko to, co rzeczywiście ma fakty, fakty w twoim życiu, fakty rzeczywiste, to, co jest namacalne, ziemskie, przyziemne, tak? Więc tutaj jest właśnie nawołanie, żebyś wyszedł z iluzji, albo ty sam te iluzje przy tej karcie dostrzeżesz w marcu. Dwójka wody i marzyciel. Przede wszystkim powiedziałabym, że albo ta iluzja tyczy się jakiejś bratniej duszy, czyli niektóre ryby mogą być w jakichś takich związkach oczywiście z bratnią duszą, ale jest za dużo iluzji, tak? Za dużo samooszukiwania. Wiecie, to, że spotkamy bratnią duszę, to nie znaczy, że my musimy z nią być do końca życia, bo po pierwsze tych bratnich dusz w naszym życiu jest kilka bądź kilkanaście, a po drugie, wiecie, jeżeli to jest bratnia dusza z relacji karmicznej, no to karma zakończona i idziemy dalej przez życie już oddzielnie, tak?
Więc moi drodzy, no ta dwójka wody tutaj może się tyczyć tej iluzji i wtedy dla tej grupy rybek będzie powiedziane: wyjdź z iluzji i spójrz na ten związek bądź na tą osobę tak, jak powinieneś, zgodnie z realną sytuacją, z życiem takim rzeczywistym. Ale jeżeli to nie będzie się tutaj łączyło z tą ósemką powietrza, to jest trochę inny przekaz. Jest powiedziane, że w marcu obok Ciebie będzie Twoja bratnia dusza. Jeżeli ją znasz, no to już możesz się domyślać, kto to. Natomiast jeżeli nie masz takowej osoby, to w marcu taka osoba może wejść w Twoje życie i zainicjuje się właśnie taka bratnia dusza koło Ciebie, tak, w Twoim otoczeniu. Jest szansa na nowy początek z tą bratnią duszą, czyli powiedziałabym, że mogą być to oczywiście związki damsko-męskie, ale może być to piękna przyjaźń, może być to koleżeństwo, może być to sąsiadka, z którą będziesz dogadywała się super, tak? I będziecie swoimi największymi powierniczkami. Wiecie, że ta bratnia dusza to, że tak powiem, wchodzi w różne role, tak? I wchodzi w różne ciała. To może być mężczyzna, ale nie musi być mężczyzna, tak? Natomiast też widzę przed rybkami nowy początek, jeżeli pozwolą sobie na wyjście z iluzji. Niekiedy rybki muszą po prostu zakończyć jakąś relację, gdzie jest samo oszukiwanie się i sabotaż. Być może jesteście z osobą, która ma żonę albo ma męża i cały czas wierzycie, że ta osoba w jakiś dziwny sposób zniknie z życia tej osoby. No nie, tutaj jest pokazane, że raczej to się nie zadzieje, przynajmniej w najbliższej przyszłości. Wyjdźcie z jakiejś iluzji, dlatego że to już jest moment, tak? Już tutaj karty nawołują, że coś przedłużasz, a im będziesz dłużej w tej iluzji, tym sobie robisz większe kuku. No i tym dalej jest od Ciebie ten marzyciel, czyli karta nowego początku z nową jakością, z nowymi energiami. Więc moi drodzy, no przemyślcie sprawę, tak? Czy warto siedzieć w czymś, co jest jedną wielką iluzją i oszukiwać się, to Ty możesz jeszcze 20 lat. Tylko jeżeli będziesz miał, nie wiem, 60, 80 lat, czy nawet 40, to wtedy już, że tak powiem, będzie ciężej wyjść z tej iluzji, bo i lata Ci przybywają i niezorganizowanie Twojego życia i wszystko. Więc tutaj musicie na to spojrzeć jako na sprawę taką dość złożoną i bardzo indywidualną dla każdej rybki inaczej. Więc tak się prezentuje Wasze czytanie. Przejdziemy sobie do Skorpiona. Napiję się tylko. Skorpiony. Dwójka ognia, dziesiątka powietrza, dziewiątka wody. Jakieś nowe umowy przed Wami, być może jakieś nowe umowy handlowe, nowe umowy, jeżeli chodzi o pracę, oferty pracy, może zmieniasz pracę, może zaczynasz współpracę z kimś, może bierzesz wspólnika, bo to jest właśnie dwójka ognia. W dwójce ognia też jest wejście w nową relację, tak? Czyli jest szansa, że na przykład poznasz kogoś w marcu i decydujesz się na wejście z tą osobą w relację, albo już poznałeś, tylko na razie byliście na takiej stopie no, spotykania się, patrzenia na siebie, czy pasujecie, czy nie. Teraz w dwójce ognia jest powiedziane, że możesz rozpocząć nową relację w marcu, tak? Duże szanse, że w to wejdziesz. Ale tak jak mówię, jeżeli jesteś skorpionem, który na przykład ma żonę i ma męża i nie chce tutaj takich sytuacji, to wtedy u Ciebie to się zupełnie inaczej objawi, tak? Nowy początek, nowe umowy, podpisywanie dokumentów, jakieś nowe inicjowanie czegoś w życiu, też nowe znajomości, takie stricte wtedy koleżeńsko-przyjacielskie albo zawodowe. Natomiast na pewno tutaj coś nowego się tworzy dla Ciebie w marcu. Dziewiątka powietrza, dziesiątka. Dziesiątka powietrza mówi o tym, że wychodzisz z jakichś takich niefajnych energii, które mogły mieć odzwierciedlenie w Twoim stanie emocjonalnym. Czyli mogłeś mieć gorszy czas, mogłeś mieć taki czas lęku, strachu, takiej nostalgii, takiego smutku. To już wychodzi, tak? Ewentualnie do końca marca z Tobą, że tak powiem, będzie, a już od kwietnia tego nie widzę. Natomiast, moi drodzy, niektóre skorpiony w marcu mówią sobie dość, tak? Mówią sobie, że chcą godnie żyć, że chcą szczęśliwie żyć, że chcą tak naprawdę w tym życiu coś osiągnąć i walczycie o to, tak? Czyli tak naprawdę wychodzicie z jakichś ponurych myśli, wychodzicie z rzeczy bez perspektyw, z relacji bez perspektyw. Zaczynacie stawiać sobie cele i poprzeczkę godną was samych, tak? Czyli uważam, że tutaj skorpiony... Niektóre skorpiony dosięgnęły dna, no powiem wprost, tak? Niektóre skorpiony w ostatnim czasie dosięgnęły dna. Nie mówię, czy używki, czy nie. Owszem, używki mogą być jakieś takie stany psychiczne i tak dalej, ale tutaj widzę skorpiona, nie każdy, bo zaraz będzie, że jestem skorpionem, ja tak nie mam. Przede wszystkim zapraszam Cię wtedy na ascendent i księżyc, bo może tam też się odnajdziesz, a po drugie nie ze wszystkimi czytanie kolektywne rezonuje, tak? I my to wiemy. Więc drogi skorpionie, widzę w tej karcie osobę, która dosięgnęła dna, ona sobie zdaje z tego sprawę w tym momencie i zaczyna coś z tym robić, tak? Tylko nie, tyle, znaczy tylko, nie pozwala sobie już od tego momentu na marnowanie swojego życia, tak? Zaczyna naprawdę te życie tworzyć pod siebie, zaczyna od siebie wymagać, zaczyna wymagać od ludzi, zaczyna tak naprawdę tworzyć nową jakość życia na fundamentach, które będą stabilne i solidne. Czyli uważam, że pozbywacie się wszelkich takich jakichś rzeczy w ogóle, pomyłek tak zwanych życiowych, tak? Jakichś rzeczy bez perspektyw, czy relacje, czy romanse, czy praca jakaś nie bardzo, czy jakieś zasiedzenie się gdzieś, a nic z tego nie wynika. Tutaj totalnie wychodzicie z takich energii, tak? Nie chcecie marnować już czasu na coś, co doprowadziło Was być może do stanu, w którym byliście ostatnimi czasy.
Dziesiątka wody mówi o tym, że tak jak mówię, otwierasz się na miłość, otwierasz się na życie, zaczynasz sobie pozwalać na szczęście, na to, że ty też chcesz mieć dobrze w życiu. Dziesiątka wody mówi o tym, że możesz być z siebie dumny w tym marcu, że nagle naprawdę zaczynasz, powiedziałabym nawet panować nad swoim życiem, bo jeżeli sięgnąłeś dna, to mogłeś stracić panowanie, tak? A tutaj zaczynasz panować nad swoim życiem, też emocjonalne dno to mogło być, tak? Stan emocjonalny, gdzie jest to też powiedziane, że sięgnąłeś dna. Nie chciałam powiedzieć dno, tylko sięgnięcie dna. Więc moi drodzy, tutaj mogły być jakieś po prostu sytuacje ciężkie na poziomie emocji. I też w tym momencie jak gdyby zaczynasz to uleczać w sobie, zaczynasz to zamykać i zaczynasz naprawdę stawiać na dziewiątkę wody w twoim życiu. Czyli zaczynasz patrzeć na życie wokół siebie z innej perspektywy, widzisz nadzieję, widzisz perspektywy, zaczynasz, umiesz tak naprawdę tworzyć sobie nawet te perspektywy, tak? Bo to wszystko będzie twoimi rękami i twoimi działaniami robione. Więc uważam, że tutaj Skorpion i wychodzi z jakichś niefajnych sytuacji i zaczyna sam dbać o siebie i zaczyna te życie układać tak, jak chce i ma szansę tak naprawdę wyjść z czegoś, co jest naprawdę dla niego już niedobre. I też są skorpiony, które tutaj będą wchodziły w nowe relacje, nowe umowy, nowe dokumenty, nowe inicjowanie rzeczy, które dotychczas w Twoim życiu nie miały miejsca. Czyli skorpiony, uważam, że wbrew pozorom ten marzec będzie dla Was dobry, dlatego że wiadomo, że ta dziesiątka powietrza jest już na finiszu, na końcówce i jeden skorpion sobie z tym poradzi, nie wiem, 5 marca, a inny 30 marca, ale liczy się energia, liczy się to, że jakim byś nie był skorpionem, to dostrzegasz to, że chcesz mieć inne życie i ty starasz się, żeby, że tak powiem, iść w stronę jasności, w stronę słońca, jak zwał, tak zwał, ale na pewno przejdzie tutaj jakaś taka transformacja u skorpiona, zdecydowanie. Uważam, że tutaj skorpion będzie musiał wykonać dużo pracy nad sobą, ale już widzi cel i widzi światełko w tunelu. Więc tak to się prezentuje, jeżeli chodzi o cały trygon wody dla Was, tak? Zapraszam, tak jak powiedziałam, na Wasze ascendenty i księżyce, bo tam możecie znaleźć niekiedy więcej informacji niż przy swoim słonecznym znaku i pamiętajcie o tym, że kosmogramy mamy bardzo indywidualne i możesz rezonować z ascendentem bądź z księżycem. Dobrze, moi drodzy, na tym kończę. Pozdrawiam Was serdecznie. Oliana.